To jest dobre miejsce na takie wysublimowane centrum zaawansowanych usług, takich przemysłów kreatywnych, z zachowaniem takiego ducha miejsca. Dlatego, że to są tereny poprzemysłowe z resztkami ciekawej architektury. Jakby to zostało, było wyeksponowane i w tym miejscu powstały nowoczesne firmy, może właśnie z tych branż kreatywnych, trochę związane na przykład ze sztuką, no to by było to, o czym byśmy marzyli, tylko że nie będziemy mieli tu na wszystko wpływu. My stwarzamy możliwość, a jak zostanie ona wykorzystana przez przedsiębiorców, to oczywiście głównie od nich zależy.
Pierwsze prace będą rozpoczęte już w tym roku, ponieważ udało nam się uzyskać dla miasta środki na uzbrojenie tego terenu. Ten teren jest wprawdzie uzbrojony, bo to jest teren niedziewiczy, jak Państwo wiecie, jest zabudowany, ale niestety to uzbrojenie ma około 100 lat, wymaga wymiany i przebudowy i to będzie pierwszy etap. Zbudujemy nowe drogi, nowe parkingi, nowe place i oczywiście kanalizację sanitarną, deszczową, teletechniczną, elektryczną i tak dalej.